Jak usprawnić swoje działania w social mediach? Poznaj piętnaście sprawdzonych narzędzi. Brand dwadzieścia cztery. Brand dwadzieścia cztery pozwala na śledzenie wzmianek o marce, a tym sposobem także poznanie opinii internautów. Buzzsumo. W Buzzsumo sprawdzisz aktualne trendy i znajdziesz popularne treści, które podbijają obecnie social media. Lumen pięć. Lumen pięć to intuicyjne narzędzie, dzięki któremu szybko stworzysz proste materiały wideo. Canva. Dzięki gotowym szablonom w Canvie szybko i łatwo stworzysz atrakcyjną grafikę do social mediów. Mojo. Dzięki Mojo stworzysz między innymi animację wideo z podkładem muzycznym w postaci rolek i relacji na Instagram. Piktochart. Piktochart służy do przedstawiania danych w atrakcyjny sposób, na przykład jako infografiki. Bitly. Bitly służy do skracania adresów U R L oraz do monitorowania liczby kliknięć w dany link. Szukasz grafik do postów? Wypróbuj generatory obrazów A I takich jak midjourney, dreamstudio, dall-E dwa oraz Night Cafe. Możesz skorzystać także z darmowych banków zdjęć takich jak Pexels, unsplash, Pixabay oraz Gratisography. Chcesz docierać do klientów? Wejdź na wenet kropka p l.